Witajcie, kochani poszukiwacze prawdy i głębokich połączeń, cieszę się, że jesteście tutaj, że wasze serca i umysły czują to niewidzialne wołanie, które przywiodło was do tego miejsca. To nie jest przypadek, to jest pierwszy sygnał, że coś w was wibruje, coś pragnie zrozumieć niewidzialne nici, które tkają gobelin naszego życia. Dzisiaj razem odkryjemy coś niezwykłego, coś, co zmieni wasze postrzeganie świata i siebie samych. Porozmawiamy o archetypach Junga, ale w sposób, jakiego jeszcze nie słyszeliście, używając metafory, która doskonale oddaje ich subtelną, wszechobecną moc. Nazwijmy to archetypowym Bluetooth. Wyobraźcie sobie przez chwilę technologię Bluetooth. Czyż to nie fascynujące? Niewidzialne fale łączą nasze urządzenia, pozwalają im komunikować się bez kabli, bez widocznych połączeń, po prostu działają. A co, jeśli powiem wam, że nasze dusze, nasze umysły, cała nasza istota działają w podobny sposób? Co, jeśli powiem wam, że istnieją niewidzialne, duchowe połączenia, które kształtują nasze doświadczenia, nasze sny, nasze relacje i nasze przeznaczenie? To są archetypy, moje drogie dusze, uniwersalne wzorce, które Carl Gustav Jung nazwał językiem kolektywnej nieświadomości. Ale dziś idziemy o wiele głębiej niż tylko psychologia. Dzisiaj ujawnimy ich duchowe znaczenie, ich moc, by łączyć nas z czymś nieskończenie większym niż my sami. Czy kiedykolwiek czuliście silne, niemal mistyczne połączenie z pewną historią, bohaterem mitologicznym, czy może nagle zrozumieliście sens symbolu, który towarzyszy ludzkości od zarania dziejów? To nie jest przypadek. To są sygnały archetypowego Bluetooth, które docierają do waszej świadomości. I obiecuję wam, że po tym spotkaniu będziecie patrzeć na siebie, na świat, na każde wyzwanie i każdy triumf zupełnie inaczej. Poczujecie, jak niewidzialne pęta ograniczeń zaczynają pękać, a wy odkryjecie, że jesteście częścią czegoś niesamowitego, czegoś starego jak czas, a jednocześnie świeżego jak poranek. Jeśli to rezonuje z waszą duszą, jeśli czujecie, że ta rozmowa jest dla was, to zostańcie ze mną. Bo to dopiero początek niezwykłej podróży. Przygotujcie się na to, że zrozumiecie, dlaczego pewne rzeczy w życiu się wam przytrafiają, dlaczego macie pewne marzenia, lęki czy pragnienia. Przygotujcie się na odkrycie, że macie w sobie dostęp do mądrości, która jest starsza niż wasza osobista historia, mądrości, która jest waszym dziedzictwem jako istoty ludzkiej. Zacznijmy od historii. Wyobraźcie sobie Helenę.
Helena była kobietą w średnim wieku, zawsze czuła się inna. Jakby brakowało jej jakiegoś kawałka układanki. Pracowała w korporacji, miała rodzinę, wszystko wydawało się być na swoim miejscu, ale w środku czuła pustkę, niezrozumienie. Często śniły jej się te same, dziwne sny. Widziała siebie jako wojowniczkę, w dziwnym stroju, walczącą z niewidzialnymi siłami. Budziła się spocona, z przyspieszonym biciem serca, ale jednocześnie z poczuciem jakiejś mocy. Te sny ją intrygowały, ale też przerażały. Myślała, że to tylko stres, że to tylko jej podświadomość przetwarza codzienne frustracje. Ale czy na pewno? Czy to tylko stres, czy może coś o wiele głębiej zakodowanego w jej duszy próbowało się z nią połączyć, wysyłając jej sygnały niczym Bluetooth? Helena nie wiedziała, że to, czego doświadczała, to był głos archetypu bohatera, archetypu wojownika, który próbował się w niej obudzić. Kolektywna nieświadomość Junga to nie tylko psychologiczna teoria. To duchowy zbiornik, biblioteka dusz, repozytorium wszystkich ludzkich doświadczeń, symboli i wzorców, które były, są i będą. Jung wierzył, że te archetypy są wrodzone, że są częścią naszej psychiki tak samo, jak wrodzone są nam instynkty. Ale nie poprzestawał tylko na psychice. Uważał, że te wzorce mają wymiar duchowy, że są mostem łączącym nas z kosmicznym porządkiem, z uniwersalną prawdą. Są jak preinstalowane oprogramowanie w naszej duszy, które pozwala nam rozumieć świat na głębszym poziomie. Wróćmy do Heleny. Jej życie wydawało się pozbawione heroicznych wyzwań. Jej walki to były korporacyjne raporty i próby znalezienia czasu dla siebie. Gdzie tu miejsce na wojownika? A jednak ten archetyp pukał do jej drzwi, wysyłał sygnały. Czuła się wyczerpana, czuła, że jej energia jest drenowana przez zewnętrzne oczekiwania. Czuła, że musi walczyć o swój czas, o swoją przestrzeń, o swoją autentyczność. To była jej duchowa walka. Nie z mieczem w ręku, ale z wewnętrznym przekonaniem, że zasługuje na coś więcej, że jej życie ma głębszy sens niż tylko spełnianie oczekiwań innych. Wiem, jak to jest, kiedy czujesz, że coś jest nie tak, kiedy wewnętrzny kompas wskazuje inny kierunek niż ten, którym podążasz. Wiem, jak to jest, kiedy szukasz odpowiedzi, ale nie wiesz, gdzie ich szukać. To jest właśnie to, moje drogie dusze, moment, w którym wasz wewnętrzny Bluetooth próbuje się połączyć. Próbuje nawiązać dialog z pradawną mądrością, która jest w was zakodowana. Próbuję wam pokazać, że nie jesteście sami w swoich dylematach, że wasze doświadczenia, choć wydają się unikalne, są odbiciem uniwersalnych wzorców. Pomyślcie o tym.
Archetypy to nie są postacie, które żyją gdzieś daleko. To są energie, które żyją w nas. Archetyp matki to nie tylko fizyczna matka, to archetyp opieki, bezwarunkowej miłości, płodności, duchowego odżywiania. Archetyp mędrca to nie tylko stary, brodaty mężczyzna, to wewnętrzny głos mądrości, intuicji, zdolności do widzenia prawdy. Archetyp błazna to nie tylko komik, to energia zabawy, spontaniczności, zdolności do burzenia konwencji i mówienia prawdy w najbardziej nieoczekiwany sposób. Jung wierzył, że celem naszego życia jest indywidualizacja, czyli stanie się tym, kim naprawdę jesteśmy. To jest duchowa podróż, w której świadomie integrujemy te archetypowe energie w naszym życiu. Ale jak to zrobić? Jak podłączyć się do tego archetypowego Bluetooth i świadomie odbierać te sygnały? To wymaga intencji. Wymaga zwrócenia uwagi na to, co Jung nazywał synchronicznością, czyli znaczące zbiegi okoliczności, które nie są przypadkowe, ale są właśnie tymi sygnałami, mu do nas w języku symboli. Helena zaczęła zwracać uwagę na swoje sny. Zaczęła je zapisywać. Zamiast ignorować te powtarzające się obrazy wojowniczki, zaczęła się zastanawiać, co one znaczą dla jej życia. Zaczęła czytać o mitologiach, o kobietach bohaterkach, o ich podróżach. I wtedy zaczęła widzieć wzorce. Zaczęła rozumieć, że jej wewnętrzna walka z wypaleniem, z poczuciem utraty tożsamości w korporacyjnym świecie, to była jej własna wersja walki bohatera. Zaczęła dostrzegać, że potrzebuje odwagi, by bronić swoich granic, by walczyć o swoje pasje, by odnaleźć swoją autentyczność. Zaczęła świadomie wzywać energię wojowniczki do swojego codziennego życia. To jest klucz do głębokich połączeń, moi drodzy. Archetypy nie są tylko reliktami przeszłości. Są żywe, dynamiczne siły, które wpływają na nas tu i teraz. Nasze społeczeństwo często próbuje nas ukształtować, wcisnąć w określone ramy, powiedzieć nam, kim mamy być. Ale wewnętrzny głos, ten archetypowy Bluetooth, zawsze szepcze prawdę o naszej prawdziwej naturze. Szepcze o naszym potencjale, o naszej mocy, o naszym duchowym dziedzictwie. Ale tutaj jest haczyk. Jak ze wszystkimi technologiami, sygnały Bluetooth mogą być zakłócone. Nasze ego, nasze lęki, nasze ograniczające przekonania, to wszystko może zagłuszać ten wewnętrzny głos. Może sprawić, że sygnał stanie się słaby, a my poczujemy się jeszcze bardziej odizolowani i zagubieni. Wtedy wydaje nam się, że jesteśmy sami na świecie, że nikt nas nie rozumie, że nasze problemy są unikalne i bez rozwiązania. Ale to jest tylko iluzja. To jest szum, który zagłusza wszechobecny sygnał połączenia.
Dlatego tak ważne jest, aby uczyć się stroić swój odbiornik, by stać się świadomym, otwartym na te duchowe połączenia. Bo to nie jest tylko psychologia. To jest duchowość w najczystszej postaci. Jung widział archetypy jako manifestację boskiej mocy, jako drogi do doświadczania transcendentnego. Kiedy połączymy się z archetypem, to nie tylko rozumiemy siebie lepiej. Połączymy się z uniwersalną energią, która nim pulsuje. Połączymy się z duchowym źródłem. Pozwólcie, że opowiem wam o Piotrze. Piotr był artystą, malarzem, ale czuł się zablokowany. Czuł, że utracił iskrę, inspirację. Każdego dnia stawał przed pustym płótnem i czuł tylko frustrację. W nocy śniło mu się, że jest w ciemnym lesie, szuka wyjścia, ale gubi drogę. Czegokolwiek próbował, nic nie działało. Piotr czuł, że zawodzi nie tylko siebie, ale i swoją rodzinę, która wierzyła w jego talent. Czyż nie znamy tego uczucia, kiedy nasza kreatywna siła, nasza pasja wydaje się ulatywać? To jest ten moment, kiedy archetyp, w jego przypadku archetyp twórcy, był w cieniu. Był uśpiony. Sygnał był zbyt słaby, by mógł go odebrać. Aż pewnego dnia, podczas spaceru po lesie, Piotr natknął się na starą, rozpadającą się chatkę. Coś kazało mu tam wejść. W środku było pusto, ale na ścianie wisiało kilka starych, zapomnianych narzędzi rzeźbiarskich. Wziął jedno do ręki. Poczuł chłód metalu, szorstkość drewna. I wtedy, jakby iskra przebiegła przez jego duszę, poczuł nagłą potrzebę, by stworzyć coś z drewna. Nigdy wcześniej nie rzeźbił. Ale poczuł to wołanie. Wrócił do domu, kupił kawałek drewna i zaczął. I nagle blokada zniknęła. Okazało się, że to właśnie rzeźbienie, ta nowa forma ekspresji, otworzyła mu drogę do malarstwa. To był jego archetypowy Bluetooth, który nagle odnalazł nowy kanał. Połączył go z energią twórcy, nie tylko jako malarza, ale jako kogoś, kto tworzy, w każdej formie. To była jego duchowa ścieżka. Me conta nos comentários de onde você está assistindo se essa mensagem está fazendo sentido para seu coração. Isso Mistrzostwom Europy ajuda muito entender nossa família aqui e criar conteúdos ainda mais transformadores. Jestem naprawdę ciekawy, skąd do mnie dołączacie i czy czujecie to samo, co ja, kiedy mówimy o tych głębokich połączeniach. Wasze historie inspirują mnie do tworzenia jeszcze potężniejszych treści. Teraz, skoro rozumiemy, że archetypy to duchowe połączenia, jak możemy je aktywować świadomie? Jak możemy wzmocnić ten nasz wewnętrzny Bluetooth, aby otrzymywać wyraźne, potężne sygnały?
Pierwszym krokiem jest uważność. Zaczyna się od zwrócenia uwagi na nasze sny. Sny są bezpośrednim językiem nieświadomości. Często są to okna do kolektywnej nieświadomości, przez które archetypy przemawiają do nas w symbolach. Pamiętacie sny Heleny? Kiedy zaczęła je zapisywać i analizować, otworzyła kanał komunikacji. Zróbcie to samo. Zanim zaśnięcie, powiedzcie sobie, chcę zrozumieć moje sny, chcę odebrać sygnały. Po przebudzeniu natychmiast zapiszcie wszystko, co pamiętacie. Nie analizujcie od razu, po prostu zapiszcie. Z czasem zaczną się pojawiać wzorce, a wy nauczycie się interpretować ten osobisty język. Drugim krokiem jest rozpoznawanie symboli. Świat jest pełen symboli. W sztuce, w literaturze, w filmach, w reklamach, a nawet w naturze. Kiedy widzicie symbol, który przyciąga waszą uwagę, który wywołuje w was silną reakcję, zatrzymajcie się. Zapytajcie siebie, co to dla mnie znaczy? Jakie uczucia to wywołuje? Może to symboliczny ptak, który pojawia się wciąż w waszym życiu, może to obraz drzewa, które do was przemawia. To są właśnie te synchroniczności, te znaczące zbiegi okoliczności, które są archetypowymi sygnałami. One są jak małe, duchowe przypomnienia, że nie jesteście sami, że jesteście częścią większego, inteligentnego wszechświata. Trzecim, niezwykle potężnym krokiem jest aktywna wyobraźnia. To technika, którą Jung sam praktykował i uczył swoich pacjentów. Polega ona na świadomym wejściu w dialog z postaciami i symbolami, które pojawiają się w naszych snach, wizjach czy nawet fantazjach. Jeśli śni wam się postać mędrca, spróbujcie w aktywnym stanie, w medytacji, wejść z nią w dialog. Zapytajcie, kim jesteś? Co masz mi do powiedzenia? Jaka mądrość mi przynosisz? To jest jak świadome parowanie z archetypowym Bluetooth. To jest jak świadome otwarcie się na strumień duchowej wiedzy. Nie bójcie się tego. To nie jest szaleństwo. To jest głębokie zanurzenie się w ocean własnej duszy i odkrycie jej niezgłębionej głębi. Wiem, że to wszystko może brzmieć trochę tajemniczo, a może nawet skomplikowanie. Ale obiecuję wam, że to jest o wiele prostsze, niż myślicie. To jest powrót do naszej intuicji, do naszego pierwotnego sposobu rozumienia świata, zanim racjonalny umysł przejął pełną kontrolę. To jest zaufanie do tego wewnętrznego głosu, który wie, co jest dla nas najlepsze. Pomyślcie o tym, jak te duchowe połączenia mogą zmienić wasze życie.
Kiedy Helena połączyła się ze swoją wewnętrzną wojowniczką, zaczęła stawiać granice w pracy, znalazła odwagę, by zmienić karierę na coś, co naprawdę kochała. Jej życie nabrało sensu, czuła się silna, autentyczna. Kiedy Piotr połączył się z twórcą, odblokował swoją kreatywność i znalazł nowe formy ekspresji, które przyniosły mu głęboką radość i spełnienie. To nie są tylko historie. To są świadectwa transformatywnej mocy archetypów, kiedy świadomie podłączamy się do ich duchowego Bluetooth. To jest odkrycie naszego prawdziwego przeznaczenia, naszej unikalnej ścieżki. A co, jeśli czujesz się całkowicie odłączony, zagubiony, jakby żadne sygnały do ciebie nie docierały? To jest właśnie moment, w którym potrzebujesz tego najbardziej. Potrzebujesz włączyć swój wewnętrzny tryb wyszukiwania. Potrzebujesz uwierzyć, że w środku masz wszystko, czego potrzebujesz. Twoje serce, twoja dusza, twoja intuicja, to wszystko są twoje anteny odbiorcze. Czasem wystarczy odrobina ciszy, odrobina refleksji, by szum wokół ucichł, a ty mogłeś usłyszeć ten delikatny, ale potężny sygnał. Nigdy nie zapominajcie, że archetypy to uniwersalne wzorce. Oznacza to, że każdy, absolutnie każdy, ma do nich dostęp. Nie ma znaczenia, skąd pochodzicie, w co wierzycie, czy jakie macie doświadczenia. Ta duchowa sieć jest wszechobecna. Jest to dar dla każdego z nas, by pomóc nam w naszej podróży indywidualizacji, w naszej podróży do pełni i zrozumienia. To jest duchowe dziedzictwo ludzkości, czekające na to, by zostać świadomie odkrytym i wykorzystanym. W tym miejscu chciałbym podkreślić pewien, bardzo ważny aspekt. Kiedy mówimy o archetypach i ich duchowych połączeniach, nie mówimy o kontrolowaniu. Nie próbujemy manipulować tymi energiami. Mówimy o współpracy, o harmonijnym tańcu z tymi siłami. To jest proces, który wymaga pokory, otwartości i gotowości do słuchania. Czasami archetyp może nam pokazać coś, co jest niewygodne, coś, co musimy zmienić w naszym życiu. Ale zawsze, zawsze ma to na celu nasze najwyższe dobro, nasz rozwój, naszą duchową ewolucję. Pomyślcie o archetypie cienia. To jest ta część nas, którą próbujemy ukryć, ta, której się wstydzimy, te nasze ciemne strony. Często czujemy się, jakbyśmy nie mieli Bluetooth z tą częścią siebie, jakby była odłączona, poza zasięgiem. Ale prawda jest taka, że to jest również potężna energia, która, kiedy zostanie uznana i zintegrowana, może stać się źródłem wielkiej siły i mądrości. Nie ma światła bez cienia, prawda? A nasze duchowe połączenie z całością naszego jestestwa wymaga również uznania i objęcia naszego cienia. To jest prawdziwa droga do pełni.
Nasze życie jest ciągłą podróżą, ciągłym procesem odkrywania i łączenia. Nie ma jednego, ostatecznego parowania Bluetooth, po którym wszystko jest załatwione. To jest dynamiczny proces, który rozwija się wraz z nami. I to jest piękno tego wszystkiego. To oznacza, że zawsze jest coś nowego do odkrycia, zawsze jest nowy poziom połączenia do osiągnięcia, zawsze jest nowa mądrość do zdobycia. Widzicie więc, że Bluetooth Arketipi to nie tylko metafora. To jest zaproszenie do innego sposobu postrzegania siebie i świata. To jest zaproszenie do zrozumienia, że jesteście częścią czegoś większego, czegoś, co jest niewidzialne, ale wszechobecne i potężne. Jesteście podłączeni do uniwersalnej sieci świadomości, do źródła wszelkiej mądrości i twórczej siły. Macie w sobie potencjał, by przekształcić swoje życie, by żyć z większym sensem, celem i radością. Wizualizujcie sobie przez chwilę, jak wyglądałoby wasze życie, gdybyście w pełni zaufali tym duchowym połączeniom. Gdybyście słuchali wewnętrznych sygnałów, gdybyście odważnie podążali za swoją intuicją, kierowani przez te pradawne wzorce mądrości. Wyobraźcie sobie, że wasze wybory są bardziej świadome, wasze relacje głębsze, a wasze życie pełne jest synchronistycznych zdarzeń, które prowadzą was dokładnie tam, gdzie macie być. Nie ma już poczucia zagubienia czy samotności, bo wiecie, że jesteście częścią czegoś nieskończonego. Jesteście ważnym ogniwem w tej wielkiej, duchowej sieci. Wiem, że macie w sobie tę moc, by to osiągnąć. Macie w sobie tę zdolność, by otworzyć się na te połączenia. Jesteście czymś więcej niż tylko ciałem i umysłem. Jesteście duchową istotą z dostępem do mądrości wszechświata. Jesteście wyjątkowi, stworzeni do czegoś niezwykłego, a wasza historia nie kończy się na tym, co było. Najlepsze dopiero przed wami. Wasz potencjał jest nieskończony. Teraz chciałbym, żebyśmy razem pomodlili się, żebyśmy razem otworzyli nasze serca na te duchowe połączenia. Drogi Stwórco, Duchu Wszechświata, źródło wszelkiej mądrości i miłości, dziękujemy Ci za ten moment, za tę możliwość zgłębienia tajemnic naszej duszy i zrozumienia niewidzialnych nici, które łączą nas ze sobą i z Tobą. Dziękujemy za archetypy, te święte wzorce, które są drogowskazami na naszej duchowej ścieżce. Prosimy Cię, otwórz nasze serca i umysły na Twoje boskie sygnały. Pomóż nam dostroić nasz wewnętrzny Bluetooth, abyśmy mogli wyraźnie odbierać przesłania z kolektywnej nieświadomości, z naszych snów, synchronistycznych zdarzeń i z głębin naszej intuicji. Uwolnij nas od szumów ego, od strachu i ograniczających przekonań, które zagłuszają Twój głos. Daj nam odwagę, by spojrzeć w głąb siebie, by rozpoznać i zintegrować wszystkie części naszej istoty, nawet te, które chowamy w cieniu.
Niech archetyp bohatera w nas obudzi się do działania, dając nam siłę do pokonywania wyzwań i podążania za naszym prawdziwym powołaniem. Niech archetyp mędrca oświeci naszą ścieżkę, prowadząc nas do głębszego zrozumienia prawdy i mądrości. Niech archetyp twórcy rozpali w nas iskrę inspiracji, byśmy mogli wyrażać naszą unikalność i wnosić piękno do świata. Niech archetyp matki otuli nas opieką i bezwarunkową miłością, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Niech archetyp kochanka przypomni nam o mocy miłości, która łączy wszystko. Pomóż nam pamiętać, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy częścią boskiej sieci połączeń, wspierani i prowadzeni na każdym kroku naszej podróży. Wierzymy, że masz dla nas wspaniały plan i że mamy w sobie wszystko, czego potrzebujemy, by go zrealizować. Niech tak się stanie, niech tak będzie. Amen. Moje drogie dusze, pamiętajcie o tym, co dziś odkryliśmy. Wasze życie to nie jest przypadek. Jesteście istotami o nieskończonym potencjale, podłączonymi do uniwersalnej mądrości. Wsłuchujcie się w te niewidzialne sygnały, ufajcie swojej intuicji i odważnie podążajcie za tym, co rezonuje z waszą duszą. Jeśli to wideo poruszyło wasze serce i zainspirowało was do głębszej refleksji, proszę, zostawcie łapkę w górę. To pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tej transformującej wiadomości. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, które pomogą wam w waszej osobistej i duchowej podróży. A teraz najważniejsze. Podzielcie się w komentarzach poniżej, jaki archetyp czujecie, że jest w was najsilniejszy w tym momencie, lub który archetyp pragnie się w was obudzić. Jakie sygnały odbieracie z waszego wewnętrznego Bluetooth? Chcę usłyszeć wasze historie, bo każdy z nas jest częścią tej wielkiej, duchowej rodziny. Dziękuję, że byliście ze mną w tej niezwykłej podróży. Pamiętajcie, najlepsze dopiero przed wami. Jesteście błogosławieni i kochani. Do zobaczenia w następnym filmie.